Musisz dziś przypomnieć sobie, co powiedzieć osobom tym. Wiem, że przecież...
Siemanko, z tej strony Grzegorz Grzebyk. Na samym początku tutaj tak, zakończyliśmy ostatnią rundkę właśnie jak przeszliśmy do żeńskiego oddziału sanatorium. Weszliśmy tutaj razem z Macierewiczem, chcemy zrobić tu niezłą zawieruchę. Na samym początku, bo mam już kilka wyświetleń filmów, tak, także już kasa zaczyna się już sypać, że tak powiem, drzwiami i oknami z YouTube'a i dostałem kilka zapytań i chciałem odpowiedzieć na te zapytania, więc może posiedźmy tutaj w klatce, będzie troszeczkę wygodniej, chociaż z tyłu ktoś nam może zaatakować tyłek, ale odpowiem na kilka pytań, bo dostałem właściwie dwa zapytania miałem. Jedno zapytanie to pytaliście Państwo, co to za dźwięk taki na końcu filmiku, więc filmiki mam, uploaduję 15-minutówki, dlatego ustawiam sobie dodatkowo budzik, żeby na samym końcu po tam jakichś 14-15 minutach, żeby zakończyć, żeby jakoś odpowiednio pożegnać się i zakończyć rozgrywkę. A druga sprawa to tam dostałem zapytanie, że ty Grzebyk, co ty jakiś jesteś, nie wiem, chory na gruźlicę czy coś, że tak dyszysz na tych odcinkach, więc wyjaśniam, że tutaj w tej grze po prostu ten gość dla producenci tej gry dla takiego fazy takiej, no to zrobili taki, słychać oddech tego gościa. Zresztą nawet jak teraz Państwo się przyjrzycie, to widać, że delikatnie całość jakby ekranu też się rusza, tak jakby on oddychał. I tu jeżeli jest na przykład w jakimś jest niebezpieczeństwie czy coś, to wtedy ten oddech narasta. Także nie mam gruźlicy, rzuciłem niedawno fajki, może akurat dlatego czasami gdzieś tam słychać jakieś, nie wiem, kaszel albo coś, ale to ten oddech nie jest mój, tylko jest z gry bezpośrednio. Także no już teraz możemy przejść do oglądania. Ostatnio skończyliśmy tu na drugim piętrze, wezwał nas jakiś ten ksiądz Martin i możemy iść dalej. Zapomniałem, dawno w to nie grałem, zapomniałem, jak się ustawiało kamerę. Aha, dobra, kamerę się ustawiało tym. Tu żeśmy, z tego co pamiętam, to wychodziliśmy. O, fajnie wyglądam na cieniu, elegancki gość. Widzę, trochę ostatnio chyba wychudłem przez to bieganie po tym sanatorium pieprzonym. No ale dobra. Tu tak.
Tutaj mamy dokumenty. Tutaj mamy dokumenty. Okej. O, i tu mamy naszą największą broń właściwie całego Outlasta, czyli <laughs> zielone światło, które możemy obserwować. Wspaniały, piękny szpital na peryferiach. Okej. Ja z tego, co wydaje mi się, to chyba już powoli zaczynam. Przez jakieś górne piętra mam przejść. Jesus, a gdzie są górne piętra? O, tu możemy przejść. Okej, tu mamy jakieś syp na bieliznę. Potrzeba będzie 3 bezpieczników. I pewnie będzie nas ktoś przez ten czas ganiał. Okej, tutaj mamy jakieś miejsca na bezpieczniki. Dobra. Zobaczę jeszcze tutaj po tym korytarzu, co tu się w ogóle dzieje. Tu żeśmy stąd przyszli, czyli tutaj do samego końca trzeba iść, to może będzie doktorek. Nie, ale jest Kasprzak, ale jest też bateria obok Kasprzaka, to super. Już mamy 5 baterii, ostatnio miałem straszny deficyt baterii, już ledwo myślałem, że skisnę razem z tymi bateriami, zostanę po prostu w ciemnościach, będę sobie siedział. Już stąd nie wylezę. Okej, tutaj są jakieś drzwi, oczywiście zamknięte. Więc jedyna droga to chyba jest tędy. Okej. No dobra, czyli 3 bezpieczniki. Wtedy sobie wezmę kluczyk. O, to jakiś gość jest. Wow. Okej. Sprawdźmy tu. No, czyżbym kogoś słyszał? Nie, na razie spokój, cisza, ale są szafeczki, co oznajmia, że prawdopodobnie Wall Rider będzie zaraz nam... Wally. Nazwałem go Wally. Tak dosyć delikatnie, bo jest taki fajny, podobny troszeczkę do orki, troszkę podobny do jakiegoś takiego wielorybka. Taki wesolutki też jak Wally. Brakuje mu tylko wody, tak żeby wyskakiwał i tak robił o, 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 o. To jest Wally, Wall Rider. O. Dobra. O. Cześć.
Rozumiem, że nic mi nie zrobisz krzywdy. Dobra, jest sobie. Pray for Revelation. Można to jakoś nagrać? Nie, nie można chyba. Ale bateryjkę? Nie pogniewasz się, jak zabiorę ci baterię? O Jezu, drze mordę coś. On nie idzie za mną. Niestety idzie. Także przymknę sprawę i spieprzam. On próbuje chyba wychodzić za mną. Ja już się oczywiście pomyliłem. Poszedłem w drugą stronę, nie w tą, co potrzeba. Tędy. Okej. Mam nadzieję, że nie biegnie za mną. Nie, stanął tylko, dobra. Dobra, no nie będę się chował, jeżeli mnie nie ganiają, jeżeli... Może jeden do drugiego może ma jakieś niesnaski po prostu i dlatego coś próbował przyatakować. A ja będę załatwiał swoje. O. Pan. Tu sobie przeskoczę. O. Nie, no oni szukają, widocznie szukają kogoś innego, nie mnie. A mogę sobie tutaj... Ciemno jest jak... No... Śmiałbym powiedzieć jak w dupie u murzyna, bo naprawdę wszelkie jakieś nawet rzeczy jak się robi dodatkowe, to niestety no nie ma tutaj nigdzie żadnego... Aha, tu znowu kolejny. Jakiś pan. Invite the Walrider. O właśnie, nasz kochany Wally. Ale to nie on. On chce się spotkać. Wally chce się spotkać. Bardzo fajnie. Kolejną baterię mamy. Tu nie ma nic. Nie wiem, czy znaleźliśmy w ogóle jakiś bezpiecznik. Nie wiem, gdzie to moglibyśmy sprawdzić, czy żeśmy znaleźli. O, ciemno, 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 ciemno. O! Tu jest... Co to jest? Bateria. Kolejna. Się bardzo tutaj się coś nie dzieje. Dwa pomieszczenia w sumie, w których były tylko same baterie. Więc nie wiem, gdzie iść dalej. Tu jest sobie gość. Może tutaj ma coś w nogach? Nie, niestety. Nie ma nic tutaj. Jakaś szafeczka, może coś w szafce, chociaż nie. Kurczę, jakoś baterie się szybko kończą. Wymienię sobie, bo Okej. To po co ja zasuwałem tą szafkę? Myślałem, że skoro zasunę szafkę, to coś tu będzie, żeby przejść dalej w jakiś tam sposób. A, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Więc muszę wrócić z powrotem. Tu otworzę. No, mam nadzieję, że tutaj ten miły pan nas nie zaatakuje. Dobra, mamy baterię. Mamy baterię. Super. Przynajmniej baterii tutaj dostatek jest. Okej. Wally, Wally, Wally. Walliego na razie nie ma. Dobra. Aha, tutaj. Okej. A, już jakiś bezpiecznik żeśmy znaleźli. Pyk, drugi. I jeszcze tylko trzeci. Aha, dobra. Ktoś mnie napierdziela. Nie możemy oczywiście wyjść stąd. Możemy wyjść stąd. Dobra, spieprzamy. Czyli ktoś jednak zaatakował. No dobra, fajnie. Fajnie i przyjemnie. Niestety nic nie ma. Gość nas chce upierdolić. Weszliśmy w ogóle do innego jakiegoś pomieszczenia w ogóle całkiem, gdzie nic takiego... O, pięknie. Przepysznie, bawię się po prostu przepysznie z nim w kotka i myszkę. Mam nadzieję, że zdążę to przesunąć. No i teraz słyszycie, ten oddech to nie jest mój, tylko tego gościa. Naszego Macierewicza Antoniego. Dobra, już przycichło. Nie, nic nie przycichło. <laughs> Nie, no pięknie, ale dobrze, że mamy dwa bezpieczniki chociaż. Tutaj jakiś... Wow. Jesus Christ. Wygląda jak Jesus Christ, tylko że odwrócony. Ciekawe, czemu powiesili go odwrotnie. <laughs> O. Kolejny bezpiecznik. Dobra, czyli już właściwie jesteśmy, mamy wszystkie trzy bezpieczniki. Drive in the nails. Czyli co, jedź na paznokcie? Nie rozumiem tego. Jedź z paznokciami może. No dobra, może go przekręcę. Nie, no dobra, bo on wisi na jakiejś lince. Niech sobie tak zostanie.
Okej, no chyba musimy wracać. Wyjrzę tutaj przez futrynkę, przez szparkę. Nie ma tutaj nikogo, więc odsuniemy z powrotem nasz mebelek i trzeba wrócić się do miejsca, gdzie żeśmy... A, bo to pan pięknie zrobił. Zdewastował mi już tutaj wszystko. Okej. Cisza, spokój. Dobra, to zamknięte. Niestety. Mam nadzieję, że naszego kolegi już tutaj nie ma. Że gdzieś sobie poszedł. Okej. Tu jest nasz sypik. Możemy wymienić. I teraz możemy włączyć. Pięknie. A gdzie on poleciał? O no. Mamy gdzieś ten kluczyk? Nie. No dobra, zleciał sobie i co? Teraz mam... O nie, nie mówcie mi, że mam iść na sam dół. Teraz. Po to. Nie. Nie no, chyba nie. Tak pięknie chyba być nie może. Na pewno będę się czuł troszeczkę bezpieczniejszy, jeżeli będę... Tu jakiś gość? No nie. Już tam zaczął tłuc. Gdzie są schody? Tutaj. Okej. Czyżby chyba muszę jednak wrócić niestety. Na dół. Mhm. Pięknie. Schrzaniłem się na głupi ryj. Już prawie się zabiłem, no ale dobra. Nic mi nie jest, nic mi nie jest, spoko. Spoko, lecę dalej. <laughs> Trochę mnie tylko strzyka w klatce piersiowej, ale jest okejka. Tu coś się błyskało. No i ten właśnie dzwoneczek teraz przed chwilą oznajmiał, że filmik się kończy, że 15 minut minęło, także zaraz konsola i tak automatycznie by wyłączyła filmik, więc zostawiam Państwa tutaj na dole, jesteśmy na dole, idziemy po klucz do bieliźniarki w pięknym sanatorium. Bardzo ładnie tutaj jest. Podłogi mają śliczne, zadbane. Polecam każdemu pobyt w takim miejscu. Do następnego, cześć!